Witam. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat wyboru działki. Jak wybrać działkę pod budowę domu jednorodzinnego, jakimi kryteriami się kierować i na co zwrócić szczególną uwagę. O tym w dzisiejszym filmie. Więc jeżeli chcecie poznać sześć zagadnień, które należy przeanalizować przy wyborze działki, to kliknijcie lajka i zaczynamy. Oglądaj do końca, ponieważ oprócz głównych sześciu punktów przygotowałem dla Was również kilka dodatkowych wskazówek, które mogą pomóc w ostatecznym wyborze. Zapraszam na film. Większość rzeczy, o których będę mówił, może mieć większe lub mniejsze znaczenie w Waszym konkretnym przypadku. Kolejność, w której będę prezentował kryteria wyboru, ustawiłem według siebie i jest to moja subiektywna opinia. Wszystko jest oczywiście kwestią priorytetów i indywidualnych potrzeb. Dla Was kolejność może być inna, a część rzeczy może być nawet w ogóle nieistotna, z różnych względów. Nie każdy z nas ma możliwość nieskończonego wyboru. Czasem wybieramy po prostu z tego, co w danym czasie oferuje nam rynek. Ale dla jasności, nie będę mówił o tym, gdzie szukać działki lub jak negocjować warunki jej kupna. To jest film o tym, jakimi kryteriami kierować się przy jej wyborze. Reszta jest już po waszej stronie. Ok, od czego zacząć poszukiwania działki? Czy w pierwszej kolejności należy szukać działki, a później projektu pod tę konkretną działkę, czy może odwrotnie? Najpierw projekt, a później działka. I jeden i drugi sposób ma swoje wady i zalety, ale również jeden i drugi jest jak najbardziej ok. Pod warunkiem, że działka nie jest bardzo mała, bo to ogranicza nam znacznie możliwości ustawienia budynku. Jeżeli w pierwszej kolejności szukacie jednak projektu, bo to oczywiście najciekawszy etap, to jednak pamiętajcie, aby sprawdzić, czy wasz projekt jest możliwy do zrealizowania na tej konkretnej działce, bo niestety nie na każdej działce da się wybudować to, co tylko chcemy, ale o tym za chwilę. No właśnie, skoro mowa o działce, to numerem jeden na naszej liście jest wielkość i kształt działki. Niewielki budynek da się już postawić nawet na działce o powierzchni trzystu metrów kwadratowych. Należy jednak pamiętać, że minimalna odległość ściany budynku z oknami od granicy działki wynosi cztery metry. Co oznacza, że mając wstępnie wybrany projekt, możecie łatwo przeliczyć sobie, jaką minimalną powierzchnię działki potrzebujecie, aby taki dom na niej zbudować.
Należy jednak to zweryfikować z miejscowym planem, ale o tym za chwilę. Oczywiście im większa działka, tym większe podwórko, ogród oraz podjazd i tym większa swoboda w kreowaniu przestrzeni. Komfortową przestrzenią jest już działka o wielkości osiem do dziesięciu arów, czyli osiemset do tysiąca metrów kwadratowych. Istotne jest również, aby miała ona kształt zbliżony do kwadratu lub prostokąta, ponieważ dużo łatwiej ją zagospodarować. Nie oznacza to, że niewielkie działki i o nietypowych kształtach są złe. Może być wręcz przeciwnie, bo mogą one oferować coś ekstra lub mogą być po prostu tańsze przez swój nietypowy kształt. Niestety przy nietypowym kształcie działka powinna być nieco większa, aby zmieścić na niej wszystkie funkcje i zachować odpowiednie odstępy. Wszystko zależy od tego, jak bardzo kształt działki odbiega od standardowego. Skoro mamy już działkę o powierzchni osiem do dziesięciu arów, czyli osiemset do tysiąca metrów kwadratowych, to ważne, aby była ona ustawiona w odpowiedni sposób względem stron świata i to jest nasz numer dwa na naszej liście. Szerzej powiem o tym w odcinku, gdzie będę mówił o adaptacji projektu i ustawieniu domu na działce względem stron świata. Mówiąc krótko, idealna sytuacja to ta, w której mamy wjazd na działkę od strony północnej, czyli od strony o największym zacienieniu. Ogród natomiast oraz taras lokalizujemy od strony północno-zachodniej, czyli od strony słonecznej. Sprawdzamy więc, czy po pierwsze możemy zlokalizować wjazd na działkę od strony północnej i czy jest miejsce i możliwość na to, aby ustawić budynek tarasem na stronę południowo-zachodnią. Pamiętajcie, że mówimy o sytuacji idealnej, która bardzo rzadko się wydarza, dlatego nie przejmujcie się, jeżeli na przykład wjazd jest możliwy, ale od strony południowej. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zaplanować taki układ z wjazdem właśnie od strony południowej. Jeżeli chodzi o taras, to w większości przypadków da się to zrobić tak, aby taras ustawiony był w odpowiednim kierunku, na przykład poprzez lustrzane odbicie projektu. A teraz punkt numer trzy, czyli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, zwany potocznie planem miejscowym. Jest to pozycja, która równie dobrze mogłaby być jako pierwsza na naszej liście ze względu na ważne informacje, które się w nim znajdują. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego w wielkim skrócie określa, co możemy, a czego nie możemy budować na naszej działce. Może określać również ilość kondygnacji, maksymalną wysokość budynku, dopuszczalny kąt dachu, a nawet jego kolor.
Jeżeli mamy na oku działkę, która po pierwsze ma odpowiednią powierzchnię i kształt oraz jest odpowiednio zlokalizowana względem stron świata, możemy zweryfikować, jakie jest jej przeznaczenie właśnie w planie miejscowym. Mówiłem wcześniej, że mógłby to być punkt numer jeden, bo równie dobrze jest zweryfikować plan miejscowy już na samym początku naszych poszukiwań, aby potwierdzić lub wykluczyć możliwość postawienia na tej działce domu jednorodzinnego. Budując dom, szukamy działki, która w planie oznaczona jest z reguły symbolem M N, czyli teren zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej. Bardzo często ma również numer, na przykład piętnaście M N. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego jest aktem prawa miejscowego i ustalany jest w formie uchwały Rady Gminy. Plan miejscowy składa się z części tekstowej, opisowej oraz graficznej, czyli bardzo kolorowej mapy. Organem sporządzającym plan jest wójt w gminach wiejskich, burmistrz w gminach miejskich lub miejsko-wiejskich w miastach do stu tysięcy mieszkańców oraz prezydent miasta w miastach powyżej stu tysięcy mieszkańców. Dlatego po wypis i wyrys z miejscowego planu, który jest niezbędnym elementem dokumentacji do pozwolenia na budowę, zgłaszacie się do waszego urzędu gminy. Oczywiście plany dla każdej gminy w Polsce są dostępne online i każdy w każdej chwili ma do nich dostęp i każdy może sprawdzić sobie ich treść i zapoznać się z mapami. Wystarczy w wyszukiwarce wpisać na przykład miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego Łowicz i dostaniemy link do strony gminy lub Biuletynu Informacji Publicznej miasta lub gminy, a w nim uchwała numer kropeczki Rady Miejskiej z dnia kropeczki w sprawie miejscowego planu miasta Łowicza plus rysunki. Uchwał może być kilka i każda może dotyczyć innej części gminy. Oczywiście do każdej uchwały w formie tekstowej powinna być dołączona mapa. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego jest więc bardzo ważnym dokumentem, który ustala przeznaczenie i sposób zagospodarowania, warunki i parametry zabudowy. I żeby nie być gołosłownym, przeczytam Wam fragment wypisu z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla naszej działki, na której powstanie budynek pokazowy Modulo V trzy.
Ustala się przeznaczenie podstawowe terenów oznaczonych symbolami od jeden M N do dwudziestu M N, zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna, to jest budynki mieszkalne jednorodzinne, a także towarzyszące im budynki gospodarcze, garaże i tak dalej. Ustala się warunki i wskaźniki zagospodarowania terenów. Budynki należy lokalizować z uwzględnieniem wyznaczonych na rysunku nieprzekraczalnych linii zabudowy. Na jednej działce budowlanej może być zrealizowany tylko jeden budynek mieszkalny jednorodzinny. Powierzchnia biologicznie czynna nie mniej niż czterdzieści procent działki. Powierzchnia zabudowy nie więcej niż trzydzieści procent powierzchni działki. Ustala się parametry zabudowy. Maksymalna wysokość zabudowy dziesięć metrów, za wyjątkiem budynków gospodarczych i garażowych, dla których ustala się maksymalną wysokość sześć metrów. Geometria dachu budynków mieszkalnych jednorodzinnych, dachy pochyłe, dwu- lub wielospadowe o jednakowym kącie nachylenia głównych połaci dachowych w granicach od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu stopni. Zobaczcie więc, ile wytycznych, ustaleń i ograniczeń w bardzo krótkim tekście. Oczywiście tekst planu jest znacznie bardziej obszerny, ale też niewielka jego część będzie dotyczyła waszej konkretnej działki. Ja przeczytałem tylko kilka najważniejszych punktów dla przykładu. To właśnie na wagę tego dokumentu tak istotne jest, aby przed zakupem działki zapoznać się z jego treścią oraz częścią graficzną. Ktoś może wam mówić, że na tej działce można postawić budynek jednorodzinny z dopuszczeniem usług, ale możecie to sprawdzić dopiero po zapoznaniu się z planem miejscowym. Może to też sprawdzić dla was wasz architekt. Tylko wtedy macie pewność, że działka spełnia określone warunki. Okej, ktoś może zapytać, co jeśli dla obszaru, na którym znajduje się moja działka, nie ma miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego? I to jest bardzo dobre pytanie. Wtedy należy wystąpić o tak zwaną W Z-kę, czyli warunki zabudowy. Dostaniemy podobne wytyczne jak w przypadku planu miejscowego, z tym, że może to potrwać znacznie dłużej, ponieważ w przypadku miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego zgłaszamy się do gminy jedynie po wypis i wyrys z tego istniejącego planu, a to załatwia się bardzo szybko. Na warunki zabudowy można czekać nawet wiele miesięcy. Dlatego jeżeli chcecie postawić dom szybko, szukajcie działki objętej miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Kolejnym, czwartym punktem na naszej liście jest infrastruktura i media. Mam tu na myśli zarówno infrastrukturę drogową, jak i kanalizację oraz dostęp do wody i prądu. Bardzo ważne jest, aby działka miała możliwość lokalizacji zjazdu na działkę bezpośrednio z drogi publicznej.
W zależności od tego, czy jest to droga gminna czy powiatowa, zwracamy się z wnioskiem o wydanie warunków na lokalizację takiego zjazdu odpowiednio do urzędu gminy lub powiatu. Oczywiście dużo łatwiej i szybciej dostaniemy decyzję dla drogi gminnej niż powiatowej. Problem pojawia się, gdy nie ma możliwości na lokalizację takiego zjazdu z różnych względów. O ile brak dostępu do kanalizacji czy wody nie jest dużym problemem, zawsze jest możliwość realizacji własnej oczyszczalni lub szamba. Podobnie sprawa ma się w przypadku wody i w tym przypadku rozwiązaniem jest własna studnia. O tyle w przypadku braku możliwości lokalizacji zjazdu sprawa może być mniej lub nawet bardzo skomplikowana. Dlatego idealna działka to taka, która ma dostęp do drogi publicznej oraz ma możliwość przyłączenia do sieci kanalizacyjnej, wodociągowej, elektrycznej oraz gazowej. Numer pięć na naszej liście to sąsiedztwo, ukształtowanie terenu i krajobraz. Celowo podaję je razem, ponieważ w podobnym stopniu mogą one oddziaływać na naszą decyzję. Dobre sąsiedztwo, podobnie jak ładny krajobraz, może być miłym dodatkiem do działki, które spełnia już dużo bardziej istotne kryteria. Z drugiej strony, nawet działka, która spełnia wszystkie ważne kryteria, może być zdyskwalifikowana ze względu na sąsiedztwo lub krajobraz właśnie. Mówiąc sąsiedztwo lub krajobraz, nie mam na myśli na przykład państwa Kowalskich, ale ogólnie również obszary przyległe lub zlokalizowane w bliskim sąsiedztwie, na przykład wydzielające brzydkie zapachy lub bardzo głośne. Należy również zwrócić uwagę na ukształtowanie terenu pod kątem potencjalnych koniecznych prac ziemnych. Być może będzie konieczność wywiezienia lub nawiezienia znacznej ilości ziemi, co może wiązać się z dodatkowymi kosztami. Na koniec zostawiłem punkt numer sześć, który równie dobrze może być też punktem numer jeden na naszej liście i jest to cena. Jest ona oczywiście istotnym kryterium wyboru, ale na ten temat nie będę jednak się wypowiadał, bo dla jednych może być to kryterium najistotniejsze, a dla drugich może to być sprawa mniej istotna. W tym przypadku każdy może sobie ten punkt umieścić w dowolnym miejscu na naszej liście. Na koniec kilka ekstra dodatkowych wskazówek, które również warto wziąć pod uwagę. Badania geotechniczne gruntu. Dla pewności należy poprosić sprzedającego o takie badanie, aby zweryfikować jakość gruntu pod względem posadowienia budynku. Znając lokalizację działki, możemy sobie wiele rzeczy sprawdzić online, nie wychodząc z domu. Na przykład dzięki geoportalowi. Możemy sobie sprawdzić rzuty, wymiary, powierzchnię działki, strony świata i tak dalej.
Możemy sobie też wstępnie umieścić nasz projekt na działce i sprawdzić, czy wszystko nam odpowiada i czy zachowujemy odpowiednie odległości. Oczywiście dobrym pomysłem jest również weryfikacja tego z planem miejscowym. Zawsze dobrym pomysłem jest rozmowa z sąsiadami o okolicy, a przy okazji można się dowiedzieć, czym ogrzewają domy nasi potencjalni sąsiedzi. Bo jeżeli używają tak zwanych śmieciuchów, będziemy mieli problem ze smogiem i brzydkim zapachem dymu jesienią, wiosną i zimą. W tym samym czasie można pojeździć sobie po okolicy w różnych porach dnia i tygodnia. Jeżeli w okolicy jest coś głośnego lub wydzielającego brzydkie zapachy, to może być to nieodczuwalne na przykład w niedzielę. Ale już we wtorek lub w czwartek ten problem może już się objawiać. Kolejna kwestia to potencjalne zadłużenie. Należy poprosić właściciela o sprawdzenie księgi wieczystej lub w umowie notarialnej zawrzeć zapis o tym, że nie ma żadnego zadłużenia. Należy weryfikować wszelkie informacje przekazywane przez sprzedającego, bo nawet najbardziej uczciwy człowiek może pewne rzeczy przemilczeć lub może o pewnych rzeczach w ogóle nie wiedzieć, a lepiej nie dowiedzieć się o czymś już po zakupie działki. Dlatego dobrze jest na etapie kupna skontaktować się już z architektem, który może pomóc nam zweryfikować pewne informacje i wskazać nam ewentualne problemy. Jeżeli mamy już wybrany projekt, sprawdzi on dla nas, czy można taki dom wybudować na wybranej przez nas działce. Taka konsultacja może zaoszczędzić nam sporo czasu, nerwów oraz pieniędzy. Podsumowując, oto sześć punktów, którymi powinniśmy się kierować przy wyborze działki. Powinniśmy przeanalizować każdy z nich i odnieść te punkty do swojej sytuacji. A więc numer jeden na naszej liście to wielkość i kształt działki. Numer dwa to usytuowanie działki względem stron świata. Numer trzy to miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który równie dobrze mógłby na przykład być numerem jeden. Numer cztery to media, czyli dostęp do drogi, do sieci wodkan i do prądu oraz gazu. Numer pięć to sąsiedztwo i krajobraz oraz ukształtowanie terenu. Numer sześć to cena. To tyle, jeżeli chodzi o zagadnienia, jakie warto wziąć pod uwagę, wybierając działkę pod budowę domu jednorodzinnego. Mam nadzieję, że lista, którą dla Was przygotowałem, przyda się Wam w Waszych poszukiwaniach. Dajcie znać, czy zgadzacie się z wszystkimi punktami oraz ich kolejnością. Jeżeli macie jakieś uwagi, podzielcie się nimi w komentarzach. Dajcie znać, jeżeli uważacie, że pominąłem coś istotnego. Subskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dzięki za uwagę. Cześć!